Od dwa tysiące siódmego roku jestem pracownikiem Muzeum Miejskiego. Od też tego samego czasu pracuję w Komisji Historycznej przy prezydencie miasta. Też w dwa tysiące siódmym roku rozpoczęliśmy pracę nad odbudową pomnika Powstańców Śląskich, który powstał w dwudziestym czwartym roku na terenie dzisiejszego rynku siemianowickiego. Stał do trzydziestego dziewiątego roku, został zdewastowany przez Niemców. Także genezę pomnika i jego powstania, i historię, i cudowne uratowanie poznaliśmy przy okazji nakręcania filmu o pułkowniku Tadeuszu Majcherczyku. Ale jak mówię, celem pomnika, jak miał powstać, to było uczczenie czterech najwię-, największych dowódców siemianowickich z okresu Powstań Śląskich i drugiej wojny światowej. Pierwszy, jako najstarszy stopniem na tej liście znalazł się właśnie Jan Emil Stanek. Ale biorąc pod uwagę, że Jan Emil Stanek to rodowity siemianowiczanin z Sadzawek, z tej samej dzielnicy, która, w której urodził się Wojciech Korfanty, no trudno by było, żeby nie znalazł miejsca w naszym muzeum. W tym roku otworzyliśmy nową ekspozycję. Ma nazwę Czyn Niepodległościowy Górnoślązaków.
A chciałbym przypomnieć, że w naszej wspaniałej, pięknej polskiej historii wygraliśmy tylko dwa powstania. Było to powstanie wielkopolskie i właśnie powstanie śląskie. Dlatego pamiętajmy o swoich korzeniach i pamiętajmy o naszej pięknej, wspaniałej, cudnej śląskiej historii.
I na jednej, właśnie na tej stronie jest, jest tablica pamięci narodowej. Są tutaj najwięksi dowódcy i działacze patriotyczni z okresu przedplebiscytowego, powstańczego i, i z drugiej wojny światowej. I na poczytnym miejscu, zaraz właśnie koło Tadeusza Majcherczyka, znajduje się biogram i, i zdjęcie Jana Emila Stanka.
Jan Emil Stanek przyszedł na świat dwudziestego siódmego maja tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku na Sadzawkach, dziś dzielnicy Siemianowic Śląskich. Były to czasy, gdy państwo polskie nie istniało. Mało kto wierzył wówczas, że kiedykolwiek się ono odrodzi. W rodzinie Stanków pielęgnowano tradycje narodowe i katolickie. Przedmiotem dumy rodziny był dziadek Stanka, który walczył jako ochotnik w powstaniu styczniowym.
Cała rodzina Stanków sympatyzowała z polskim ruchem niepodległościowym. Rodzice Jana Stanka, Franciszek i Agnieszka z domu Szudyga, brali udział w wiecach i manifestacjach organizowanych przez doktora Jana Nepomucena Stęślickiego oraz Korfantych. Brat Jana, Szymon, brał udział w obronie Lwowa, także wraz z ojcem Franciszkiem w powstaniach śląskich. Dom Stanków w dzielnicy zwanej Sadzawki w burzliwych tych latach pełnił funkcję magazynu materiałów wybuchowych przemycanych do kongresówki.
Już jako dziecko dał się poznać jako osoba harda, stanowcza, wiedząca, czego chce.
Pięciolatek miał Pozmywać po, po posiłku. Wcale mu się to nie podobało. No i co, no, ulotnił się. No potem dostał, jak to się mówi na Śląsku, tak zwane smary. Tak, to znaczy pasem dostał. No więc otrząsnął się, ponieważ między domem Stanków, a tam obok, na, na dawnej ulicy Pol, Polnej, jest Brzozowa się dzisiaj nazywa bodajże. Jest taki płot, dom Śliwioków obu tutaj Stanków i ojciec jak już wlazł na ten płot i nogi miał po tamtej stronie, prawda? No więc powiedział, a prawie będzie tak, jak ja będę chciał. Czyli w ten sposób pokazał, że już w wieku pięciu lat wie, że to on jest do wyższych celów stworzony, no i, i że mu się wszystko w życiu uda. No i potem tak było, potem tak było. No chociażby to, jak wywołał to drugie odwołane już powstanie i, i było.
Jan Emil Stanek był jednym z pierwszych organizatorów Polskiej Organizacji Wojskowej w Siemianowicach. W pierwszym powstaniu śląskim dowodził kompanią. Siemianowiccy powstańcy zebrali się w kopalni Saturn w Czeladzi. Stąd w trzech grupach uderzyli na Siemianowice. W obliczu przewagi Niemców zostali wyparci z powrotem do Czeladzi.
Właśnie mówiąc o Siemianowicach, to dom zarówno Korfantych, jak dom Stanków stał przy wielkiej przestrzeni takiej otwartej, to były takie pola i można było przejść przez około czterdzieści, na, na nogach po prostu, za czterdzieści pięć minut było się w Czeladzi, prawda, no tam można było wsiąść do tramwaju, ja mówię o późniejszym okresie, to to ja sama już, można było wsiąść do tramwaju, no i się, no, znowu po dwudziestu minutach było się w Sosnowcu, w Będzinie, no, czyli zabór, były zabór rosyjski i Polska, Polska w tym okresie już.
Pierwsze powstanie śląskie skończyło się klęską, ale był to dopiero pierwszy akt walki o przywrócenie Polsce Górnego Śląska.
O tym, jaka część Górnego Śląska przypadnie Polsce, zdecydować miał plebiscyt. Tymczasem państwo polskie toczyło krwawą wojnę z Rosją bolszewicką. W połowie sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku oddziały bolszewickie znalazły się pod Warszawą. Wydawało się wówczas, iż młode państwo polskie wkrótce przestanie istnieć. Radość wśród Niemców była ogromna. Cieszyli się z rychłego upadku Rzeczypospolitej Polskiej. Swą radość manifestowali na ulicach Katowic i innych górnośląskich miast. Manifestacje przerodziły się w rozruchy, w trakcie których demolowano polskie lokale, polskie warsztaty, polskie sklepy. Ofiarą niemieckich bojówek padł doktor Andrzej Mielęcki, który został zamordowany, a jego ciało wrzucono do Rawy. W tych gorących dniach Jan Emil Stanek otrzymuje rozkaz obrony budynku Deutsches Haus. To tam ma swoją siedzibę Polski Komitet Plebiscytowy w Katowicach. Niemieckie bojówki atakują Deutsches Haus. Polska załoga stawia zaciekły opór.
W Katowicach dom plebiscytowy Deutsches Haus, nazwę taką miał ten cały budynek. Ojciec stał na czele obrony tego domu przed spodziewanym zresztą w tym momencie napadem bojówek niemieckich. No i sytuacja polityczna nagle, nagle się zaczęła zmieniać, ponieważ w, w momencie uderzenia, to był plan Piłsudskiego spod Wieprza, prawda? Bolszewicy zaczęli się wycofywać spod Warszawy. No i wtedy ojciec w tej sytuacji, ojciec zdał kierownictwo obrony tego domu w ręce najstarszego powstańca, a sam, jak zresztą pisze w notatkach swoich, których mnóstwo jest tutaj u mnie, to jest archiwum ojca, przygotowywana przez niego historia wojskowa powstań śląskich, więc ojciec tam pisze, w parę godzin, to był, to, wywołałem powstanie, drugie powstanie śląskie. Nawet jest taka szczegółowa informacja w notatkach ojca, że w sklepie kolegi Popiołka wydałem rozkaz swoim bojówkom rozpoczęcia powstania w nocy z siedemnastego na osiemnastego sierpnia.
W trzecim Powstaniu Śląskim Jan Emil Stanek pełni funkcję adiutanta i zastępcy dowódcy pierwszej Dywizji Górnośląskiej. Bierze udział w bitwie o Górę Świętej Anny. Po powstaniach Stanek, w przeciwieństwie do swoich towarzyszy broni, nie wraca do cywila. Swój los wiąże z Wojskiem Polskim. Jako oficer Wojska Polskiego cieszy się ogromnym mirem w społeczeństwie. Do tego trzeba podkreślić, że w tym elitarnym gronie zalicza się do osób szczególnie popularnych, a to za sprawą niezwykłego poczucia humoru.
Mama siedziała sobie w oknie, a przez podwórzec przechodził wielce wyorderowany oficer, to był mój ojciec, przyszły ojciec. No i tak stanął pod tym oknem i, i się odezwał. Czy pani to może jest ta piękna Maryla? Mama się roześmiała. Hmm. No ładna pani jest, może nawet bardzo, ale żeby znowu taka piękność, no nie przesadzajmy. Czy ja mogę przyjść wieczorem? A co się będę pytał? Oczywiście, że przyjdę. I odmaszerował. No wieczorem oczywiście się zjawił, no i tak to się zaczęło.
Pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wybucha druga wojna światowa. Oddziały Wehrmachtu wkraczają w granice Rzeczypospolitej. Wojsko Polskie doznaje klęski w bitwie granicznej. Jan Emil Stanek, podobnie jak większość polskich żołnierzy, cofa się na wschód. Tam siedemnastego września nasze wojska otrzymują cios w plecy. Do Polski wkraczają wojska radzieckie. Jan Emil Stanek dostaje się do rosyjskiej niewoli.
Jest jeszcze taka sytuacja, że i to chyba nawet nie zostało zauważone nawet w ostatniej publikacji, mianowicie, że ojciec był jedną z niedoszłych ofiar zbrodni katyńskiej. W momencie dostania się do niewoli Usłyszeli, że tak, wszyscy żołnierze i podoficerowie są wolni, a was, oficer, na rozstrzałku. No i to oni nie bardzo wierzyli w to, no bo jak to, to poważna sytuacja, no wziętego oficera do niewoli można rozstrzelać, no nie. No ale podjechały bryczki, kolejno na te bryczki po dwóch oficerów wsadzano. No i to droga przez, między lasami i w pewnym momencie ten enkawudzista, który jechał z, z ojcem i drugim oficerem, kazał, rozejrzał się przód, tył, patrzy, takie duże odległości były między tymi bryczkami i kazał bryczkę zatrzymać i powiada, a wy won, ja was nie będę brał na swoje sumienie. No ciekawe, wszędzie byli ludzie, to też widocznie. No więc obaj oficerowie no, no nie mieli innego wyjścia, zaczęli, ale to bardzo szybko zaczęli biec w las właśnie. I myśl, myśleli po prostu, że ponieważ nie można ich rozstrzelać normalnie, no to pewnie będą chcieli ich zastrzelić w próbie ucieczki, prawda? To, no ale okazało się, że nie.
Po klęsce wrześniowej Stanek nie wraca na Śląsk, gdzie Niemcy zaciekle tropią byłych powstańców. Osiada w Warszawie, a następnie w Krakowie. Na okupowanym przez Niemców Śląsku ludność polska trwa tymczasem w oporze. Wśród przywódców Polskiego Państwa Podziemnego, wśród dowódców Śląskiej Armii Krajowej przeważają byli powstańcy śląscy i harcerze.
osiemnastego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku w Bytkowie powieszony został Paweł Wójcik. trzeciego grudnia na tym samym drzewie powieszony został harcmistrz Józef Skrzek, komendant Inspektoratu Katowickiego Z W Z.
Takie pytanie, jak pani wychodziła za mąż, pani nie wiedziała, że on jest zaangażowany w konspirację, nie powiedział.
Nie, nie, nie. Nie.
Czy gdyby pani wiedziała, czy pani decyzja byłaby inna?
Chociaż potem moja mama tak do mnie powiedziała: dziecko, nie płacz, bo twój tata zostawił mnie z czwórką dzieci i poszedł na powstanie. I wiesz, co ja przeżyłam? Stale i wciąż chodzili do mnie szukać w piwnicach, w mieszkaniu broni. A ja, jak tato coś przyniósł, to babci dała pod kartofle. Jakby ona wiedziała, to nie wiem, co by mi zrobiła. Widocznie mamy już taki los.
W Krakowie po przegranej kampanii wrześniowej szukało schronienia wielu Ślązaków. Znalazłszy się w szeregach Z W Z A K, tworzyli oni Legion Śląski, na czele którego stanął major Marian Kilian, pseudonim Marcin. Jego zastępcą został właśnie major Stanek, który doskonale znał środowisko byłych powstańców śląskich. Na wypadek planowanego powstania zbrojnego Legion Śląski miał być błyskawicznie przerzucony na Górny Śląsk.
Katastrofa przyszła trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Na spotkanie konspiracyjne w Krakowie przy ulicy Siennej jedenaście wpadło niespodziewanie gestapo. Wszyscy uczestnicy spotkania zostali aresztowani. Jan Emil Stanek, poddany brutalnemu śledztwu, nie wydał nikogo.
Hitlerowcy nie przebierają w metodach. Wielokrotnie przypalano go żywcem oraz wieszano.
Trafia do krakowskiego więzienia na Montelupich. Stąd przewieziony zostaje do Katowic. Tam odbywa się sąd. Zapada wyrok śmierci. Jan Emil Stanek trafia do więzienia w Mysłowicach, stąd do obozu koncentracyjnego Gross-Rosen, a następnie do Oranienburga.
No więc no, przeżył tą gehennę obozów koncentracyjnych, chociaż myśmy myślały, że cała rodzina, wszystkie mama była przekonana, że, że, że jest wdową, no, dlatego że ojciec potem w, w, w ostatnim okresie w Sachsenhausen pracował w tak zwanym Klinkerwerk i to był ta, to była no, taka, taki oddział tego obozu koncentracyjnego. To była fabryka broni, można powiedzieć. No i ponieważ to była fabryka broni, a alianci o tym wiedzieli, no to Amerykanie zbombardowali to. I nazywało się, że wszyscy tam zginęli.
Przeżywszy marsz śmierci, Stanek waży zaledwie trzydzieści cztery kilogramy.
Żona i córka Jana Stanka zamieszkiwały wówczas w Katowicach na ulicy Zamkowej. Zgodnie z ówczesnymi praktykami, w mieszkaniu, które już przed wybuchem wojny zajmowała rodzina Stanków, zamieszkało również dwóch oficerów N K W D, porucznik Sagankow oraz major Makarow.
Więc teraz jest, jest taka sytuacja, że oni sobie jeszcze przyprowadzili do towarzystwa dwie takie jakieś, no Volksdeutschki powiedzmy, no jakieś Ślązaczki, no Niemki raczej. No i, i ten Sagankow sobie z jedną, w tym holu, tam z jedną z tych pań, tam sobie tak romansował, ale to wyglądało tak, że w pewnym momencie, pijany oczywiście był, powiedział jej po rosyjsku oczywiście, że jak ona mu się nie odda, to on zrobi to, co robił, no, co robił z ludźmi tam, powiedział, to nawet powiedział, z oficerami w Katyniu. I jeszcze tak po, po, takie słowa charakterystyczne po rosyjsku. Ja ludzi strzelał jak sobak. I, no i rzeczywiście nawet nie dwie godziny upłynęły, przyszło dwóch przystojnych, wysokich oficerów sowieckich. I teraz jest taka rozmowa, a co wy wiecie o Katyniu? Aha, jest. No więc mama na to, a co wiemy o Katyniu? Kto to zdjął? A wy? No i konsternacja, tak. No więc na, za chwilę yy, mama ryknęła tak, takim samym podniesionym głosem. Wojna była! No to oni się ucieszyli, tak? To znaczy wie wszystko. Przecież oni wiedzą, że są w domu polskiego oficera, który nie wrócił, czyli może tam zginął, tak? Też. No więc wie, uważa to za normalne, bo wojna była, a na pewno nic nie słyszała, bo się nic nie boi, tak? To znaczy się, że nie wiedzą nic, nic nie słyszeli, w porządku. No i sobie podziękowali i poszli. Za trzy dni ci sami przyszli. No i coś tak tego, no, usiedli i mówią, a myśmy wam chcieli powiedzieć, bo tu za trzy dni pod waszymi oknami będzie szedł pogrzeb, bo ponieważ ten, no Makarow to, ten major to pojechał na Berlin, ale e, ten Cagankow, no to się upił i po pijanemu się postrzelił.
No, to rozwalili chłopa, no raz się wygadał, to przecież wtedy no, to było przed Norymbergą, tak, no więc oni twierdzili, że to, że to, że to nie oni zrobili, no więc oczywiście, no to się bali, że tu się wygadał, to się jeszcze nie wiadomo gdzie wygada. Tak?
Jan Emil Stanek do Polski wrócił w listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Nowe czasy nie były życzliwe dla bohaterów drugiej Rzeczpospolitej. Angażując się w pracę Polskiego Stronnictwa Ludowego czy Zlotu Weteranów Powstań Śląskich, Stanek aresztowany zostaje przez służby bezpieczeństwa. Po wyjściu z więzienia spotykają go liczne prześladowania ze strony nowych władz. dwudziestego dziewiątego października tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku urzędnicy i funkcjonariusze Huty Beldon przeprowadzili eksmisję rodziny Stanków na bruk. Z mieszkania wyniesiono również łóżko z ciężko chorą żoną Stanka. Parę dni później, dziesiątego listopada, Marianna Stanek umiera.
Stwierdzam, że powodem śmierci mej żony była eksmisja. Zapytuję, czy tak należało postąpić z byłym powstańcem i obozowcem, który przez trzy i pół roku przebywał w obozach hitlerowskich, zaś żona z córką w tym okresie poniewieraną była gorzej jak pies. Na dodatek, co nas spotkało. Czy tak zarządzenia władzy mają być przestrzegane i honorowane? Proszę o interwencję i danie mi moralnej i właściwej satysfakcji oraz ukarania winnych śmierci mojej żony. Zaznaczam, że do dziś jestem bez mieszkania i zamieszkuję kątem, a meble dalej niszczeją.
Pokolenie powstańców śląskich, bojowników o wolność, jest pokoleniem tragicznym. Doświadczenia pierwszej wojny światowej, trzech powstań śląskich, drugiej wojny światowej procentować powinny wielkim uznaniem i szacunkiem ze strony władz. Tymczasem bohaterów tych spotykały prześladowania i upokorzenie ze strony władz socjalistycznych. Nie pozwólmy, aby ich trud został zapomniany.
My, weterani powstań śląskich, gdyby zaszła potrzeba, jesteśmy gotowi stanąć znowu do obrony naszych granic. Głos nasz musi dotrzeć do wszystkich narodów świata. Chcemy im przypomnieć, że na ziemi polskiej nie chcemy już więcej widzieć zasieków kolczastych, obozów śmierci, kominów krematoriów. Nie chcemy już więcej oglądać zniszczonych miast i osiedli, ludobójstwa i dyskryminacji rasowej.
Nadal, nadal czekam. No myślę, że doczekam się teraz na to formalne mianowanie ojca pośmiertnie generałem brygady, no i nadanie mu Orła Białego, co też ma swoją już historię, no więc po prostu ten Orzeł Biały temu człowiekowi odznaczonemu osobiście przez Piłsudskiego w roku dwudziestym drugim, prawda, Orderem Virtuti Militari, się jak najbardziej należy.